Nie, nie przewidzieliście się. Tak, oto top pięć najlepszych nowych kreskówek. Jak wyjaśniłem w pewnym starym filmie, to nie jest tak, że ja nienawidzę wszystkiego co nowe i kocham wszystko co stare. Ja naprawdę nie lubię tego stereotypu o mnie. Każdy, kto ogląda moje filmy, powinien wiedzieć, że jadę zarówno stare, jak i nowe złe kreskówki. Po prostu obecnie procentowo jest więcej nowych, które nie przypadają mi do gustu. W tym pięciu jednak się to udało i to bardzo, a jedna z nich jest uznawana przeze mnie nawet za jedną z najlepszych kreskówek, jakie istnieją w ogóle. Na pewno w pierwszej dziesiątce. Będę umieszczał tutaj tylko kreskówki, które oglądałem, dlatego nie ma tu też kaczych opowieści z dwa tysiące siedemnastego roku, bo mimo że wydają mi się fajne, nawet bardzo, to nie będę ich tutaj umieszczał, bo jeszcze ich nie oglądałem. Uwaga, też nie zamierzam tutaj umieszczać anime, więc niestety JoJo się nie liczy. Miejsce piąte, Ben dziesięć. Czy Ben dziesięć to nowa kreskówka? Trudno mi stwierdzić. Oryginalny Ben dziesięć powstał w dwa tysiące piątym, ale nowe odcinki powstawały aż do dwa tysiące dwunastego, z czego ten z dwa tysiące dwunastego to taki lekki reboot. Ale i tak myślę, że powinienem go tu umieścić, a jeśli nie powinienem, to uznajcie go za takie honorowe wspomnienie po prostu. Ben dziesięć był He-Manem mojej generacji, każdy dzieciak to uwielbiał. Animacja była fajna, designy postaci zajebiste, każdy dzieciak chciał mieć Omnitrix, czyli kosmiczne urządzenie zmieniające cię w dziesięciu, a potem więcej kosmitów. Mieliśmy w niej jedną z najlepszych ojcowskich postaci w historii kreskówek w postaci dziadka Maxa, a nawet fajny film Tajemnica Omnitrixa. Ale kreskówka z czasem zaczęła się nieco, moim zdaniem, psuć. Ben próbował dorosnąć z widzami, przez co dla mnie przynajmniej stał się nieco nudny, a potem kreskówka stała się nieco bardziej dziecinna i miała nieco gorszy art style, ale nadal była okej.
Energy? Ha ha! Energy is G O O D.
Miejsce czwarte. Pora na przygodę. Do tej pory pamiętam, jak ta kreskówka była czymś mega nowym i innym i każdy się w niej zakochał. Pewnie zaraz się spytacie, dlaczego nie jadę animacji w tej kreskówce? Przecież to ta minimalistyczna, pozbawiona detali, bezduszna animacja, którą jadę w każdym filmie na temat nowych kreskówek. Wierzcie lub nie, ale dla mnie to nie jest to samo. Po pierwsze, w przeciwieństwie do reszty barachła, styl tej kreskówki posiada swój własny styl i duszę. Po drugie, to w zasadzie chyba od tej kreskówki to się zaczęło, więc jej odpuszczę. Jaka jest fabuła? Czy muszę w ogóle cokolwiek tłumaczyć? Dosłownie każdy to oglądał. Człowiek Finn i pies Jake przeżywają różne przygody, a cały serial może wydawać się bardzo głupi i lol randomowy, jak większość nowych kreskówek typu haha, gofry! Ale nie! Ten serial ma cały gigantyczny lore, którego nawet nie zamierzam tłumaczyć, bo tego się po prostu zrobić nie da w paru minutach. Mamy fajne postacie, mamy ciekawe wątki, ogólnie cała kreskówka jest naprawdę super. W zasadzie trudno mi powiedzieć tutaj o czymś, co jeszcze nie zostało przez kogoś powiedziane. Po prostu mi się podoba.
I tyle. Miejsce trzecie. Gwiezdne Wojny. Wojny Klonów. Gwiezdne Wojny, Wojny Klonów to dość długa kreskówka, ale za to jaka. Dzieje się ona w czasach wojen klonów w uniwersum Gwiezdnych Wojen. P S Kanon to gówno, a legendy są zajebiste, haha. I opowiada o różnych historiach z tamtego okresu. Mamy przygody Obi-Wana i Anakina, historię żołnierzy klonów, a czasami nawet odcinki o postaciach takich jak Padme albo Kanclerz Palpatine. Wszystkie odcinki stopniowo robią się coraz bardziej ciekawe i ze sobą powiązane, a sama ich zawartość nigdy nie jest tak dziecinna, jak może się wydawać. O nie! O nie! To nie jest kreskówka na zasadzie czerwony superbohater walczy ze złymi diabełkami doktora nie. Tutaj mamy zabijanie, w tym często stworzeń żywych, wojny, niewolnictwo, ludobójstwa, plagi, dekapitacje, polityczne intrygi. Mamy odcinki z takimi sytuacjami jak porywanie polityków i trzymanie ich dla okupu, ratowanie planety przed bronią biologiczną, po prostu magia. Ta kreskówka to jest magia i geniusz. Jest to moim zdaniem najlepsza kreskówka wojenna, jaka w ogóle istnieje. Jestem świadom, że nie wszystkim może się podobać styl artystyczny tej kreskówki, ale mi on osobiście pasuje. Jest czymś innym. Wystarczy, że pokażę jedną klatkę z tej kreskówki i już wszyscy wiedzą, z czego to jest. Naprawdę porządny kawał animacji. Miejsce drugie. Pingwiny z Madagaskaru. To jest chyba jedna z najlepszych kreskówek, jakie istnieją, będąca spin-offem w serii filmów Madagaskar i w mojej opinii jest nawet od nich lepsza. Bazowana jest ona na przygodach czterech najpopularniejszych postaci z filmów: pingwinów, agentów i lemurów. Oryginalnie w filmach te postacie pojawiły się w tle, ale tutaj są głównymi bohaterami. Nasi bohaterowie to Skipper, czyli szef oddziału, którego mogę opisać jako żołnierza z Team Fortress w wersji light, szeregowego, czyli naiwnego słodziaka, genialnego Kowalskiego i szalonego Rico, żygającego z ust sprzętem. Pingwiny z Madagaskaru to moim zdaniem kreskówka rodzinna, do oglądania na kanapie z całą rodziną. Najmłodsze dzieci docenią słodkie zwierzątka, starsze dzieci żołnierski klimat, a dorośli wybitne polskie tłumaczenia autorstwa między innymi Bartosza Wierzbięty. Mam dwadzieścia jeden lat, a czasami kiedy oglądam tą bajkę, to kaslę ze śmiechu. Rzadko mamy jakieś arki fabularne, albowiem każdy odcinek to jedna niezależna przygoda. Postacie są diablo charakterne i śmieszne, idealne ze sobą współgrają, antagoniści są śmieszni, a nie głupkowaci, a humor jest genialny. Ogólnie kreskówka jest naprawdę czadowa i bardzo ją wam wszystkim polecam. Miejsce pierwsze. Wojownicze Żółwie Ninja. Czego innego się spodziewaliście? To musiało być na pierwszym miejscu. To jest nie tylko najlepsza nowa kreskówka, jaką znam, ale też jedna z najlepszych kreskówek w ogóle. Jest to najnowsza adaptacja Żółwi Ninja, tego gówna nie liczę i dobrze, że to anulowali, haha. I jest moim zdaniem jedną z najlepszych. Fabuła leci jak zawsze. Cztery żółwie, Leonardo, Donatello, Rafael i Michelangelo i ich mistrz Szczur Splinter walczą ze złem w Nowym Jorku, a za dużą część tego zła odpowiada złowrogi Shredder. Ta kreskówka jest moim zdaniem wspaniała. Mamy animację stylizowaną na coś w stylu komiksu trzy D, mamy całkiem fajne designy postaci i powiem wam jedno. To jest jedyna kreskówka, która robi fanserwis dobrze.
Fanserwis jest wszędzie i nie mam przez to na myśli tego cringe'owego gówna w stylu o, ale to jest śmieszne, postać mówi, że coś istnieje, albo wie, że jest w kreskówce. Nie, ja mam na myśli to, że Żółwie Ninja dwa tysiące dwanaście to jeden wielki list miłosny do całości Żółwi Ninja. Bardzo rzadko mam to uczucie, że widzę, że twórcy kreskówki naprawdę kochali postacie i uniwersum, w jakim tworzą, ale tutaj jest to bardzo widoczne. Mamy postacie, sytuacje, odcinki, easter eggi i wątki nawiązujące do wszystkich chyba możliwych wersji Żółwi Ninja i wszystkiego z nimi związanymi. Od oryginalnych komiksów Mirage, przez stare wersje kreskówki, aż po kompletnie obskurne, mało znane elementy franczyzy sprzed lat. Przykładowo, w jednym odcinku jest dosłownie postać bazowana na przykładzie postaci z mało znanej gry R P G z żółwiami. To jest złoto! Dawniej mówiłem, że to wersja z dwa tysiące trzeciego roku była najlepszą wersją Żółwi, ale szczerze po obejrzeniu całości tej serii parę lat temu mamy bardzo uczciwy moim zdaniem remis. Postacie? Świetne. Animacja? Dobra. Fabuła? Super. Widoczna miłość do żółwi w każdym odcinku? Tak! To jest cudowna kreskówka, którą obejrzałbym drugi raz z chęcią każdego dnia. Oto i było moje top pięć najlepszych kreskówek. Jak widzicie, nie jest tak źle i mam nadzieję, że w przyszłości będzie dużo więcej dobrego, a nie tego.
The fact that this exists means we already lost.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Wam wszystkim cześć!
Devolve Thunfa!